Bardzo ważne jest, żeby ponad nasze emocje trudne, emocje złości, wyszły emocje radości. Musimy pokazać temu dziecku, że najważniejsze jest to, że ono jest z powrotem.
Ta właśnie nowo poznana osoba dewaluuje wartość rodzica.
My jako rodzice czy opiekunowie będziemy tak postrzegani niżej.
Najgorsze, co możemy powiedzieć dziecku w momencie, kiedy próbuje z nami porozmawiać, inni mają gorsze problemy.
Mhm.
Albo co to za problem, to nie jest żaden kłopot.
O czym chciałbyś mi dzisiaj powiedzieć? To jest takie bardzo szerokie pytanie. Ono też pokazuje taką naszą otwartość, że każdy temat, który to dziecko poruszy, będziemy otwarci na to, żeby porozmawiać.
Mhm. Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym odcinku Rozmów Terapeutycznych. Ze mną jak zwykle Ania. Dzisiaj zajmiemy się bardzo w sumie trudnym tematem, tematem ucieczek i zaginięć dzieci i nastolatków. Pomysł na, na ten temat wziął się z tego, że no mamy okres wakacyjny i jak co roku w tym okresie wakacyjnym ilość tych zaginięć jest nieco większa. Ucieczki z domu oczywiście to jest bardzo poważny problem, on dotyka rodziny na całym świecie, nie tylko w Polsce. Każda ucieczka oczywiście ma swoją taką unikalną um, historię. Możemy po, tak zaryzykować takie stwierdzenie, że, um, że są jakieś uniwersalne przyczyny tych ucieczek, ale zawsze do każdej sprawy trzeba podejść indywidualnie.
Hmm.
Może trochę o statystykach, Aniu.
Tak, statystyki są, można powiedzieć, zatrważające. Trudno jest porównać liczbę ucieczek i zaginięć sprzed wielu lat z okresem aktualnym, ponieważ nieco zmieniła się nomenklatura i te kategorie troszeczkę się rozjechały, ale wiemy, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dzieci do lat siedmiu zaginęło bądź uciekło z domu sześćdziesiąt pięć. W przedziale wiekowym siedem trzynaście było to już sześćset trzydzieści jeden dzieci i czternaście siedemnaście tysiąc czterysta sześćdziesiąt pięć. I można by powiedzieć, że no, w skali całej Polski może nie jest to ogromna liczba, ale obok tych zaginięć jest jeszcze taka druga kategoria, która się nazywa poszukiwania opiekuńcze.
Mhm.
I one są rozpatrywane w statystykach zupełnie osobno. I w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wśród dzieci i młodzieży była to liczba osiemnaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt pięć.
Mhm.
Więc to już jest bardzo duża liczba.
Duża liczba.
Warto tu też powiedzieć, że czy ucieczki z domu, czy zaginięcia dzieci często są powiązane z różnymi zaburzeniami psychicznymi bądź takimi słabszymi psychicznie okresami w życiu dzie- dzieci i młodzieży.
Mhm.
I w dwa tysiące drugim roku mieliśmy w Polsce taki pik prób samobójczych wśród polskich dzieci i młodzieży. Ponad dwa tysiące osób w wieku poniżej osiemnastego roku życia popełniło próbę samobójczą, z czego sto pięćdziesiąt było skutecznych.
Mhm. Niestety.
Żeby tak sobie bardziej unaocznić i wyobrazić tą liczbę, możemy powiedzieć, że każdego dnia W dwa tysiące dwudziestym drugim roku sześcioro dzieci podjęło próbę samobójczą. I to już jest taki obraz bardzo plastyczny, który pokazuje nam, jak ogromne to jest wyzwanie dla osób dorosłych, żeby zaopiekować dzieci, które są w takim kryzysie.
Mhm. Mhm, zdecydowanie. No ucieczka, tak jak mówiliśmy na początku, to jest wynik oczywiście różnych czynników. Z jednej strony to są te, te czynniki zewnętrzne, czyli to, co się dzieje w otoczeniu dziecka, ale też te czynniki wewnętrzne, czyli to, co dziecko aktualnie przeżywa, jakie ma zasoby, żeby sobie poradzić z różnymi problemami. Jeżeli byśmy chciały wyodrębnić takie w miarę uniwersalne przyczyny, no to na pewno jedną z takich przyczyn to jest przemoc i zaniedbanie. Znaczy zaniedbanie też jest formą przemocy, więc ogólnie możemy powiedzieć, że sytuacje takie przemocowe, więc dzieci i nastolatki uciekają z domu właśnie przed przemocą właśnie fizyczną, psychiczną, ale też seksualną, któr- której doświadczają w domu.
Mhm. Mhm.
Kolejny taki powód to mogą być różnego rodzaju problemy emocjonalne, przede wszystkim bardzo niska samoocena, różnego rodzaju zaburzenia lękowe czy zaburzenia depresyjne, także problemy psychiczne, z którymi też nie potrafią sobie poradzić. Bardzo ważny powód to są konflikty rodzinne.
Mhm.
Tu, wiesz, przychodzi mi do głowy rozwody i sytuacje okołorozwodowe. W ogóle rozwód jest bardzo trudnym doświadczeniem dla dorosłych i niestety też wokół tego całego procesu może dojść do nawarstwiania się bardzo trudnych sytuacji, konfliktów i też poniekąd, jak rodzice są zajęci walką między sobą, też nie zauważają tego, co się dzieje z ich dziećmi, które też cierpią i też bardzo często są, ciężko im wybrać, tak, bo, bo są, chcieliby, żeby rodzice byli razem i są jednocześnie i za mamą, mówiąc tak kolokwialnie, i za tatą.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
I ta ambiwalencja, te uczucia takie sprzeczne są, są dla niektórych na pewno bardzo trudne.
Mhm.
Też y, sytuacje związane ze szkołą. To, że rzeczywiście te problemy i te kryzysy psychiczne są coraz częstsze, to jest jedno, ale druga rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to na pewno jest taka, że te trudności w relacjach społecznych, które ma młodzież, mogą spowodować też to, że nie do końca będą sobie radzić w sytuacji na przykład bullyingu, czy jakiegoś, jakiegoś wyśmiewania, czy prześladowania. I ta sytuacja będzie dla nich tak stresująca, może u niektórych wystąpić też jakieś takie przejściowe zaburzenia adaptacyjne i dziecko będzie chciało jakoś rozwiązać tą sytuację. Jedyne, co będzie przychodziło im do głowy, to to, żeby ją przerwać i uciec, czyli uciec gdzieś, od się odseparować od, od, od tej sytuacji.
Mhm.
Oczywiście jedną z przyczyn też jest poszukiwanie wolności, bo to jest też taki moment, z jednej strony mamy już gabarytowo dużego nastolatka czy nastolatkę, którzy wyglądają bardzo często dojrzale, poszukują tej niezależności, poszukują tej wolności, a z drugiej strony no jednak rodzice nakładają bardzo dużo różnego rodzaju właśnie kontroli w, w tym wieku.
Mhm. Mhm.
No i chęć przeżycia przygody, odcięcia się od tej ciągłej kontroli rodziców może też spowodować, że, że taki pomysł odnośnie ucieczki się narodzi. Czy są jakieś sygnały ostrzegawcze? Myślę, że możemy kilka wyodrębnić, prawda?
Tak, na pewno są takie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę i przede wszystkim są to wszelkie nagłe zmiany. Czyli jeżeli nasze dziecko na co dzień jest otwarte, rozmowne, radosne i nagle zamyka się, nagle nie wiemy, co tam się dzieje, ucieka od rozmowy, gdzieś tam zamyka się w pokoju, to to jest taki sygnał, że coś się zadziało niepokojącego. I oczywiście nie musi to od razu świadczyć o tym, <clears throat> że dziecko będzie chciało uciec z domu, ale to jest taki sygnał, że trzeba się zainteresować tą sytuacją, bo może się tak zdarzyć, że to dziecko będzie chciało od tych swoich problemów uciec.
Mhm.
Być może te problemy widzi w domu, w jakimś swoim środowisku i będzie chciało uciec z tego domu po prostu.
Mhm.
Jeżeli widzimy, że dziecko nagle ma większe problemy w szkole, czyli pogarszają się oceny, dziecko nie chce chodzić do tej szkoły, mimo że do tej pory nie było to tak, dostajemy informację, że dziecko opuszcza lekcję, czy zachowanie się pogarsza, dostaje jakieś uwagi.
Mhm. Pojawiają się wagary na przykład. Mhm.
To to są takie symptomy, że coś się dzieje źle i gdzieś z tyłu głowy musimy mieć, że to może się zakończyć ucieczką. Jeżeli nasze dziecko, które dostaje na przykład kieszonkowe i do tej pory wydawało beztrosko dosyć te, te pieniądze, które sobie dostawało, a nagle zaczyna je odkładać. Widzimy być może, że nam podbiera te pieniądze. Widzimy, że oszczędza, jakby robi sobie pewne zapasy.
Mhm. Albo na przykład znikają drogocenne przedmioty z domu.
Tak, tak. To, to możemy pomyśleć, że być może to jest tworzenie takiej wyprawki na, na ten czas, kiedy będzie chciało być poza domem, więc to może być też taki sygnał ostrzegawczy.
Mhm.
Nowe, nowe towarzystwo, które się pojawia, czyli nasze dziecko do tej pory miało swoich ulubionych przyjaciół, znaliśmy tych przyjaciół, ono opowiadało nam o tym, co się dzieje, jakie są relacje. Nagle w tych opowieściach pojawia się zupełnie ktoś nowy, nie do końca wiemy, skąd ta osoba się pojawiła i staje się bardzo silnym autorytetem dla naszego dziecka. To też jest taki bardzo mocno niepokojący sygnał, bo ktoś, kto się pojawia nagle, nie wiemy, jaką ma przeszłość, jakie ma intencje, a jednocześnie jeżeli jest takim silnym autorytetem, to może podsunąć naszemu dziecku pomysł, który nie do końca będzie miał dobre konsekwencje.
Mhm. I jeszcze tu myślę, że warto dopowiedzieć, że czasami dochodzi też do takich manipulacyjnych sytuacji, kiedy ta właśnie nowo poznana osoba dewaluuje wartość rodzica.
Mhm. Tak, tak.
I zawsze ta nowa osoba będzie bardziej atrakcyjna, więc może faktycznie mieć wpływ na to, że my jako rodzice czy opiekunowie będziemy tak postrzegani niżej w tej hier- w hierarchii naszego dziecka.
Mhm.
I wszelkie takie historie dotyczące romantyzowania ucieczki, czyli opowiadania o tym, jak to może być fajnie uciec, że to jest w ogóle rozwiązanie na wszystko, albo opowiadanie, że mój kolega albo jakiś znajomy uciekł, albo planuje ucieczkę. To jest takie trochę sprawdzanie gruntu, czyli sprawdzanie, jak my jako osoby dorosłe, rodzice zareagujemy na taką informację. To też jest taki sygnał, że warto się temu przyjrzeć, czy to nie jest właśnie takie układanie gruntu pod to, że to dziecko ma taki pomysł, że może będzie chciało uciec z domu.
Mhm. Trzeba być oczywiście bardzo, bardzo czujnym na, na wszelkiego rodzaju zmiany.
Mhm.
Co zrobić, jeżeli już dojdzie do tej ucieczki, czyli dziecko znika z domu? No przede wszystkim pierwszy krok to natychmiastowe zgłoszenie się na policję, zgłoszenie zaginięcia.
Mhm.
Kolejny krok, no to myślę nawiązanie też kontaktu ze znajomymi dziecka. Próba też rozmowy i dowiedzenia się, co się działo na przestrzeni ostatnich dni. Może to są jakieś wskazówki, które możemy uzyskać od tych znajomych. Być może dziecko opowiadało o swoim planie komuś. Jest szansa, że, że czegoś się dowiemy. Warto też poszukać wskazówek w pokoju dziecka. Czyli być może znajdziemy tam podpowiedź, gdzie ono może się znajdować w tej chwili albo gdzie się wybierało. Też kwestia na przykład social mediów, tak? Jeżeli mamy taką możliwość i dostęp, to warto też to sprawdzić.
Mhm.
Warto też skontaktować się oczywiście z Fundacją Itaka, fundacja, która zajmuje się właśnie pomocą w takim wsparciem, jeżeli chodzi o ten cały proces poszukiwania, więc tam pracują specjaliści, którzy z pewnością pomogą nam w, w tym, co po kolei powinniśmy zrobić i będą nas trochę tak, dla nas takimi przewodnikami, no bo nie trudno sobie wyobrazić, że to jest olbrzymi stres i taka sytuacja bardzo trudna dla każdego z rodziców, więc no warto mieć takiego właśnie przewodnika, który nam będzie, który, który nas będzie wspierał.
Mhm.
Oczywiście najlepiej by było i życzymy wszystkim, żeby wszystkie ucieczki kończyły się powrotem, bo rzeczywiście sporo tych ucieczek kończy się powrotem.
Tak. Mhm. Na szczęście tak. Statystyki, które są dostępne, mówią, że do siedmiu dni wraca do domu, czy zostaje odnalezionych siedemdziesiąt siedem procent dzieci, a do, dziewię- do trzydziestu dni dziewięćdziesiąt procent.
Mhm.
Więc to jest taka duża liczba, która daje trochę optymizmu.
Wraca albo zostaje odnalezione, tak?
Tak, tak, tak. Albo, albo sami, albo z pomocą, tak znajdują się z powrotem w domu, ale na pewno nie można tego bagatelizować i takie hasła czy stawianie sprawy, że a wyszaleje się i wróci, a może poczekajmy, bo to jeszcze jest czas, może nie warto nikomu zawracać temu głowy, no to nie jest to dobra droga, tak?
Mhm.
Bo my nie wiemy, czy to dziecko samo poszło, bo ma chwilowy kryzys i za chwilę wróci, bo skończy mu się kieszonkowe, czy realnie coś takiego się wydarzyło, że ktoś to dziecko zmanipulował i realnie dzieje mu się w tym momencie krzywda, więc ta szybka reakcja jest na pewno bardzo ważna.
Mhm.
Ale kiedy już dziecko wraca, czy zostaje odnalezione, czy wraca samo, bardzo ważne jest, żeby ponad nasze emocje trudne, emocje złości, gniewu na sytuację, na tą decyzję, wyszły emocje radości. Czyli przede wszystkim musimy pokazać temu dziecku, że najważniejsze jest to, że ono jest z powrotem. I to jest po, ponad to wszystko, co jest pod spodem. Jest to na pewno bardzo trudne, bo w, w każdym dorosłym człowieku, który na dłuższy, krótszy czas traci kontakt ze swoim dzieckiem, emocji jest cała masa, ale to jest najważniejsze, żeby to dziecko wiedziało, że my się cieszymy, że ono jest z powrotem.
Mhm.
Na pewno trzeba zaplanować rozmowę, ale to musi być rozmowa spokojna, taka rozmowa, w której dziecko będzie miało pewność, że może nam się nie podoba to, że ono podjęło taką decyzję, ale akceptujemy to i rozumiemy, że coś zadziało się takiego, że to dziecko taką decyzję podjęło.
Mhm.
I w nas też musi być taka gotowość na to, że to nie jest tak, że to jest chwilowe widzimisię i ono sobie poszło, tylko pewnie się zadział jakiś tam proces, który doprowadził do tego.
Bo mhm, wydaje mi się, że też warto tutaj powiedzieć, że od, od tej naszej reakcji po pierwszej ucieczce też będzie zależało, czy będą kolejne.
Dokładnie tak.
Bo to, że to się zdarzyło raz, też nie ma gwarancji, że nie powtórzy się kolejne, a nikt nie chciałby przeżywać takiego koszmaru ponownie.
Tak, dlatego kiedy już wysłuchamy dziecka, kiedy już damy mu takie poczucie bezpieczeństwa i, i tak zapewnimy, że najważniejsze, że wróciło, musimy porozmawiać na temat zasad i na temat zmian, które chcemy wprowadzić.
Mhm.
Bo jeżeli dziecko uciekło, to znaczy, że nie czuło w nas tak dużo wsparcia, czy takiego poczucia bezpieczeństwa, że może się do nas z powrotem zwrócić z jakimiś swoimi trudnościami.
Mhm.
Więc możemy zapytać, czego to dziecko od nas oczekuje? Co możemy zrobić, żeby ono czuło się bezpiecznie? Bo czasem to, że my coś robimy i nam się wydaje, to jest jedno, ale to, że to dziecko odbiera to w sposób bardzo subiektywny, to jest drugi.
Mhm. Mhm.
Więc na pewno ważne jest, żeby po tym wszystkim ustalić pewne nowe zasady i zapewnić wsparcie, którego to dziecko akurat oczekuje. I myślę, że cenne jest to, że jeżeli czujemy, że nie jesteśmy na siłach przeprowadzić tą rozmowę sami, to można poprosić kogoś z rodziny, można poprosić specjalistę, który nam pomoże przeprowadzić tą rozmowę, bo musimy wiedzieć, że na pewno po obu stronach będą emocje, które gdzieś po drodze mogą nam tą konwersację zakłócić po prostu.
Mhm. Mhm. Tak, tą komunikację zaburzyć.
Pytanie, czy istnieje coś takiego jak profilaktyka ucieczek.
Mhm.
Ja jestem takiego zdania, że na to, jak, jakiej jakości jest nasza relacja z dzieckiem, pracujemy całe życie tego dziecka. Wiadomo, że jeżeli dochodzi do sytuacji, kiedy nasza relacja jest daleka od ideału, no to nie możemy oczekiwać, że w przeciągu miesiąca tą relację odbudujemy. Ja bym chciała na pewno powiedzieć o takich pułapkach, w które większość rodziców wpada, czyli to jest bagatelizowanie problemów i kłopotów dziecka.
Mhm.
Oczywiście z perspektywy dorosłego wiele tych problemów to nie są problemy, ale najgorsze, co możemy powiedzieć dziecku w momencie, kiedy próbuje z nami porozmawiać, to są zdania typu inni mają gorsze problemy, albo co to za problem, to nie jest żaden kłopot, przestań się tym tak przejmować.
Jest błahych takich. Mhm. Mhm. Mhm.
Albo porównywanie, zobacz, twój brat to sobie lepiej poradził, albo lepiej sobie radzi w takich sytuacjach.
Mhm.
Kolejna taka pułapka, jak ja byłam w twoim wieku, to sobie z tym radziłam. Czyli to jest pierwsza rzecz, której na pewno musimy unikać, niezależnie od tego, czy to jest profilaktyka ucieczki, czy nie profilaktyka.
Mhm.
Nie wolno wyśmiewać problemów, czy nie wolno zawstydzać dziecka w tej sytuacji. Bo pierwsze, co dziecko zrobi, to powie nam o tym raz, zostanie zawstydzone, zamknie się i już nigdy więcej do tego nie wróci.
Już więcej nie powiem.
A trzeba pamiętać, żeby tych dorosłych kryteriów, czyli czy, czy nawet takich um, dorosłych zdolności funkcji poznawczych albo takich zdolności do kontenerowania pewnych emocji nie możemy przyporządkowywać dzieciom.
Mhm.
One nie mają takich zasobów, żeby sobie poradzić z sytuacjami stresowymi. Każdy problem, każdą emocję trzeba uprawomocnić, nawet jeżeli to jest emocja trudna. I nawet jeżeli nam się coś wydaje śmieszne, naprawdę trzy razy lepiej się ugryźć w język, niż powiedzieć jakiś taki, no, naszym zdaniem śmieszny żart, ale to może bardzo, bardzo zaboleć.
Mhm.
Kolejna rzecz to są regularne rozmowy. Warto zaznaczyć, że nie chodzi o taką sytuację, że wracamy z pracy, siadamy, sadzamy dziecko przed sobą na fotelu, tak jak ty siedzisz i teraz, drogie dziecko, będziemy godzinę rozmawiać.
Mhm.
To nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby może to być pięć, dziesięć, piętnaście minut rozmowy, ale w takich sytuacjach, kiedy widzimy, że dziecko zmaga się z czymś i samo wychodzi do nas z jakąś opowieścią, że chce nam opowiedzieć o tym, co się działo na przykład w szkole między rówieśnikami.
Mhm. Mhm.
Cokolwiek byśmy nie robili, jakakolwiek ważna by to była rzecz, odłóżmy to. To jest naprawdę tylko piętnaście czasami minut.
Czyli z jednej tak.
Wysłuchanie dziecka, nawet nie dawanie rad, że ja bym to zrobił w ten sposób albo musisz tak, a nie inaczej postąpić. Tylko wysłuchanie i stworzenie takiej bezpiecznej bazy, że mi możesz powiedzieć wszystko.
Mhm. Czyli z jednej strony jakby musimy być otwarci na to, że dziecko przychodzi i mówi nam o czymś, nawet jeżeli wydaje nam się to błahe, a z drugiej strony myślę, że też ważne jest, żebyśmy inicjowali tą rozmowę, ale nie na zasadzie przepytywania, co było na obiad, z kim rozmawiałeś, co zrobiłeś, co było zadane, co było...
Mhm. Absolutnie nie, tak. Mhm, mhm, mhm.
No...
Tylko na zasadzie takiej realnej rozmowy. I myślę, że takim fajnym pytaniem, które można zadać dziecku, jest to, o czym chciałbyś mi dzisiaj powiedzieć?
To jest też dobry początek.
Bo to jest takie bardzo szerokie pytanie. Ono nie kierunkuje dziecko w żadną stronę i może nam powiedzieć, że dzisiaj spoko było całkiem nieźle i nic więcej, ale ono też pokazuje taką naszą otwartość, że każdy temat, który to dziecko poruszy, będziemy otwarci na to, żeby porozmawiać w, w tym właśnie temacie.
Mhm. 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 Zgadza się. A jak dziecko przychodzi do nas naprawdę, odłóżmy telefon, wyłączmy telewizor, odłóżmy książkę, przerwijmy gotowanie, przerwijmy sprzątanie, przerwijmy pranie, cokolwiek robimy, bądźmy w kontakcie wzrokowym z dzieckiem, siądźmy z nim chwilę i wysłuchajmy.
Mhm. Mhm.
To jest naprawdę nie, niedużo, ale to czasami może, to może naprawdę czasami uratować, uratować życie.
Tak, a tak wiele.
Kolejna rzecz to okazywanie zainteresowania. No to, to już jakby możemy to wpleść właśnie w tą, w tą rozmowę, ale też zauważanie dziecka, tego co robi, zauważanie jego zainteresowań, takich pozytywnych rzeczy, ale też na przykład jeżeli mówiłaś o tej zmianie zachowania, jeżeli widzimy, że dziecko się izoluje, zamyka się w pokoju i z dziecka rozmownego, kontaktowego nagle staje się ciche, to okazanie zainteresowania i powiedzenie: widzę, że się czymś martwisz, widzę, że jesteś smutny, jeżeli mogę ci w czymś pomóc, pamiętaj, że możesz ze mną porozmawiać.
Mhm. Mhm.
Widzę, że jest ci ciężko, widzę, że się z czymś zmagasz.
I to dziecko...
Być może teraz nie jesteś w stanie ze mną o tym rozmawiać, ale jeżeli tylko będziesz gotowy, to ja jestem dla ciebie.
Mhm.
I kiedy dziecko przyjdzie już z tym problemem, zdecyduje się, to już absolutnie sto procent uwagi skierowane w stosunku do dziecka.
Tak. Czy jakby nie może...
A nie, że za godzinę, za pół godziny albo słuchaj, skończy się film, to z tobą porozmawiam.
Mhm.
To jest chyba jeden z największych błędów, jaki, jaki popełniamy. Warto też mówić też trochę edukacyjnie, tak edukować i uświadamiać, jeżeli usłyszymy, że dziecko fantazjuje o tych ucieczkach. Warto mówić o tym, jakie zagrożenia mogą czyhać w czasie takiej ucieczki.
Jak to realnie wygląda.
Że za chwilę zabraknie pieniędzy, za chwilę zabraknie jedzenia, zacznie padać deszcz.
Zacznie padać deszcz.
To oczywiście są takie no, zagrożenia. Powiedzmy jeszcze głód nie jest takim zagrożeniem, nie jest czymś, co zagraża, oczywiście <laughs> krótkotrwający, który zagraża życiu, ale też dziecko może się spotkać z obcymi, którzy nie do końca będą przyjaźnie nastawieni.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, dokładnie.
Oczywiście zakładając, że wrócę z tej, z tej ucieczki, może się okazać, że spotkam kogoś, kto będzie chciał mnie okraść, z kimś, kto będzie chciał zrobić mi krzywdę. Warto o tych rzeczach mówić, mimo że wydaje się nam to w sumie logiczne, że to dziecko powinno wiedzieć, a to, to nie do końca, nie do końca tak jest.
My musimy pamiętać, że nasza logika to nie jest logika dzieci i nasz mózg zupełnie inaczej funkcjonuje i te funkcje, o których ty mówisz, poznawcze, czy przewidywania, czy łączenia skutku z przyczyną, to są nasze zasoby osób dorosłych, które już mają pewne doświadczenia, które przeżyły wiele lat.
Mhm. Mhm.
Dzieci funkcjonują zupełnie inaczej, one bardzo często widzą tylko siebie, tylko swoją własną perspektywę Nie są w stanie wyciągnąć wniosków z tego, co się wydarzy, jeżeli.
Mhm. Też trzeba pamiętać, że im młodsze dzieci, tym w ogóle wszystkie dzieci próbują się identyfikować z rodzicami. Znaczy im się podoba, że rodzice są tacy duzi, wszechmogący, chcą trochę być jak rodzice.
Mhm.
I to może być też taka pułapka w myśleniu dziecka, że rzeczywiście ja sobie poradzę ze wszystkim. Że wewnętrznie chcę być trochę tak jak mama i tata, więc na pewno sobie poradzę.
Mhm.
I oczywiście to jest rozwojowe. Tak każdy z nas miał, będąc dzieckiem, więc trudno też wymagać od dziecka takich właśnie dorosłych decyzji, takiego logicznego myślenia, można powiedzieć.
Mhm. To tutaj w tej profilaktyce jakby warto też podkreślić, że jest ten element ucieczki, bo chcę być wolny, bo chcę mieć autonomię. Więc w profilaktyce, jeżeli będziemy dawać codziennie dziecku możliwość takich autonomicznych wyborów na jego poziomie, które nie zagrażają jego życiu i zdrowiu, to jest mniejsza szansa, że ono będzie chciało się wyrwać z tego naszego takiego wszechobecnego nacisku i decydowanie za nie.
Mhm. Zgadza się. Mhm. Ta niezależność musi być zapewniona odpowiednio oczywiście do, do wieku i nie ma nic gorszego jak no, taka nadopiekuńczość, totalna kontrola, bo myślę, że nikt z nas, nawet jeżeli już jest dorosły, jeżeli byłby w takiej sytuacji, gdzie jest cały czas kontrolowany, upominany, myślę, że nie czułby się komfortowo i chciałby tą sytuację przerwać.
Mhm. Mhm.
Co do innych przyczyn ucieczek, warto też jeszcze wspomnieć o, o tej cyberprzemocy, bo może się tak zdarzyć na przykład, że ktoś nasze dziecko szantażuje, pozyskał zdjęcia naszego dziecka, w jakiś sposób je przerobił, są też takie sytuacje.
Mhm. Mhm.
Albo na przykład już doszło do wycieku takich na przykład zdjęć, które są poprzerabiane i, i są takimi obraźliwymi treściami, więc być może no, wstyd, z jakim to dziecko się mierzy, no jest tak wysoki, że zdecyduje się na przykład uciec.
Mhm.
No, relacje z, z rówieśnikami, to o, o tym troszeczkę też mówiliśmy, że trzeba być też wyczulonym na, na sytuacje właśnie takie przemocowe, bo każde dziecko ma inne, inne, inne takie możliwości wewnętrzne i takie zdolności do radzenia sobie z takimi trudnymi y, sytuacjami. I też osoby poznane, to też wspominaliśmy o tym, te osoby poznane przez internet.
Mhm.
Coraz częściej słyszymy o tym, że nastoletnie dziewczynki poznają w internecie kogoś, kto się podaje za koleżankę albo za niewiele starszego kolegę, a potem się okazuje, że po drugiej stronie jest dorosły mężczyzna, który ma olbrzymią frajdę z tego, że manipuluje naszym dzieckiem i nakłania do, do różnych sytuacji, na przykład między innymi właśnie do, do ucieczki, albo obiecuje, że będzie, nawet jeżeli się ujawni, i obiecuje, że on uwolni tego nastolatka od tych problemów, z którymi się zmaga w domu.
Mhm. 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 Ale też taki, z jednej strony to może być osoba dorosła, która manipuluje i wchodzi w taką relację bardziej zaangażowaną, Ale tak naprawdę te relacje romantyczne, które mają nastolatki, a są nieakceptowane przez rodziców i tym dzieciom nie tłumaczymy, dlaczego uważamy, że ten ktoś jest nieodpowiedni, tylko mówimy: nie, szlaban, nie będziesz się spotykać z tym kimś.
To też... Mhm. Mhm.
No to wtedy ta miłość romantyczna, takie zauroczenie jest tak silna, te hormony tak bardzo pracują w, w tych dzieciakach, że one są w stanie po prostu gdzieś poza naszymi plecami stwierdzić, że jak nie pozwolą nam tutaj być razem, to my sobie pójdziemy gdzie indziej, będziemy razem.
Mhm.
I to też jest taka przyczyna, która nam się wydaje, o pierwsza miłość, tam druga miłość, miłość nastoletnia, co to jest, to za chwilę minie, ale jak sobie przypomnimy nasze emocje, kiedy my byliśmy nastolatkami i w kimś się zauroczyliśmy, no to nie patrzyliśmy na to z takiej perspektywy, że jeszcze to nie jest taka sytuacja ostateczna, tak, to, tylko jeszcze wiele, wiele w życiu przed nami.
Mhm. Ale to wiesz, to nie, nie, nie trzeba daleko szukać, bo nie tylko dzieci, ale na przykład dorośli. Jeżeli są bardzo zakochani, to w zasadzie wszystko jest w różowych barwach, wszystko jest pięknie i jakiekolwiek sygnały, które by świadczyły, że to chyba jest nie do końca dobra droga, są bagatelizowane, prawda?
Mhm. No tak. Mhm. Mhm. No dokładnie tak.
Więc to tym bardziej dla dzieci to jest ciężkie. Trzeba też wspomnieć o uzależnieniach, bo rzeczywiście chęć zdobycia pieniędzy albo chęć zdobycia narkotyków, albo bycia w, wśród, jakby w, w towarzystwie osób, które akceptują to uzależnienie i pomagają w tym uzależnieniu, może być też takim punktem, gdzie dziecko zdecyduje się uciec.
Mhm.
Oczywiście konflikty z prawem.
Mhm.
Jeżeli jest realna sytuacja umieszczenia na przykład dziecka w takim młodzieżowym ośrodku wychowawczym, może też być bunt przeciwko temu, że, że będzie tam umieszczone, może też dojść wtedy do ucieczki.
Mhm.
Warto też zwrócić się, myślę tutaj, możemy obydwie zwrócić się też do, do nastolatków, jeżeli nas oglądają, jeżeli widzą jakieś niepokojące zachowania u swojego kolegi, koleżanki, przyjaciela czy przyjaciółki, podejrzewają na przykład, że ta osoba chce odebrać sobie życie, warto, żeby porozmawiały na pewno z dorosłym.
Mhm.
Jeżeli nie ma takiego dorosłego w, gdzieś w otoczeniu, warto, żeby zadzwoniły pod numer sto szesnaście trzydzieści, to jest taki numer, pod którym będą mogły uzyskać takie wsparcie, a natomiast jeżeli wiedzą i na przykład dostały informację, dostały es em es a od swojego rówieśnika, że, że właśnie za moment popełni samobójstwo, albo że planuje, albo że rzeczywiście już te kroki zostały podjęte, żeby dzwoniły pod numer sto dwanaście i od razu zawiadamiały y, służby.
Mhm. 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 Dzieciaki są najbliżej siebie. Dorosły patrzy z innej perspektywy, może być bardzo czujny, ale i tak bardzo wielu rzeczy nie zobaczy. Jeżeli dzieciaki chcą sobie nawzajem pomóc, poinformowanie osoby dorosłej, która realnie jest w stanie zatrzymać pewne niebezpieczne sytuacje, czy ucieczkę, czy, czy właśnie próbę samobójczą, To jest taki krok pokazania, że jestem prawdziwym przyjacielem i ja wiem, że to może być w oczach mojego przyjaciela źle widziane, ale ja wiem też, że to jest dużo bardziej cenne, bo nie stracę tego przyjaciela naprawdę z tego świata.
Mhm. Mhm. Zgadza się. Dziękuję Ci, Aniu, za rozmowę.
Dziękuję Tobie również.
A Państwa zapraszamy już za tydzień.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.